Ale to wtedy większość tego serialu nie ogląda. To jest rozrywka, tak? To jest serial, to jest coś, co ma służyć rozrywce dla ludzi i musi być rozrywkowy, musi być udramatyzowany w odpowiedni sposób, uproszczony w niektórych miejscach. Nie wiem, czy się ze mną pani scenarystka zgodzi, ale to jest popkultura po prostu, tak? I jest takie zjawisko też na Zachodzie, że seriale zaczynają poruszać coraz bardziej trudne tematy. Jest słynny serial The Wire, który opowiada o Baltimore i o policji w Stanach Zjednoczonych. Jest serial Skins, który opowiada o Nowym Orleanie po huraganie Katrina. Także popkultura zaczyna coraz większe, coraz trudniejsze tematy podejmować i to jest fantastyczne zjawisko, ponieważ to pozwala rzeczywiście, pozwala na ogromne oddziaływanie i bardzo się cieszę, że ten serial powstał i jestem jego ogromnym fanem i czekam na kolejne odcinki.
Czyli jednym słowem odejście Hanny Mostowiak zostanie zdziwione.
No to była bardzo wiadomość.
Nie, bo my czasem oczywiście żartujemy z popkultury, ale pamiętajmy też, że twórcy no, mają presję wyników, słupków oglądalności, prawda? To jest bardzo poważna rzecz, bardzo poważnie traktowana. No niemniej ambicje zmuszają ich często do tego, żeby szukać czegoś, co jest bardzo blisko życia. Ja jestem ciekawy, na ile tutaj im się udało uzyskać taką wiarygodność i no to ja o tym wiem.
To pytanie bardziej pytanie do Państwa, jak to jest blisko życia, bo to Państwo na co dzień żyjecie w tych realiach.
Też tak
Natomiast ja pytałam znajomych moich, którzy pracują w OPS-ie i oni mówili, że to nie jest bardzo blisko życia, to znaczy, że pewne sytuacje są wyostrzone, niektóre się raczej nie zdarzają, że to zależy jaki ośrodek, jaka społeczność, czy to jest mała miejscowość, czy to jest Warszawa, tak, na przykład słyszałam, no nie do pomyślenia jest przyjście na cyrk w Niemczech, tak, ale myślę sobie, że w Warszawie, tak, ale myślę sobie, że w małej społeczności całkiem to jest możliwe.
No tutaj Wrocław już mamy, prawda?
Tak, to już tutaj może więcej. Więc sporo jest takich sytuacji, które być może się nie zdarzają albo nie są typowe, natomiast jedna moja znajoma, która jest pracownicą socjalną, powiedziała, że to w sumie nie jest takie ważne, bo być może ważniejsze w tym wszystkim jest to, że ludzie, którzy nigdy nie przyjdą, nie przychodzili do tej pory do ośrodka, bo uważali, że to jest stygmatyzujące i że jakby nie jest dla nich, a potrzebowali pomocy, którym naprawdę dałoby się pomóc, gdyby przyszli, że oni teraz przyjdą, tak, że mają szansę, to jest, może ten serial jest trochę wyjściem z bardziej tak? Znaczy, że i może właśnie dotarcie do bardzo dużej grupy. Nawet jeśli Państwo byście planowali jakieś działania komunikacyjne, to oni jednak nie chcą prawdopodobnie myśleć o zasięgu, a tutaj to jest. I jeszcze jedna rzecz, myślę sobie, że to też jest pytanie do Państwa, ale myślę sobie, że gdyby spojrzał serial o PR-owcach, który często uderzał w różne schematy myślenia o nich, to ja byłabym bardzo zainteresowana, tak? Więc myślę sobie, że ciekawe, co Państwo myślą o tym serialu, jak też on może wpłynąć na prestiż Państwa zawodu, bo jedno to klienci, a dwa to po prostu poczucie, że się zajmujecie czymś dość prestiżowe, doceniane i tak dalej.
No właśnie, chcieliśmy Państwa zapytać o takie.
Znaczy, jeśli można, to ja bym jeszcze jedną rzecz dołożył do tego.
O właśnie, jeszcze Pan profesor.
Właśnie moim zdaniem rozważanie tego na konkretnych sprawach, czyli konkretna sprawa, że się nie zgadza, bo jest nieprawdopodobna czy coś, to w tym serialu nie powinno do końca mieć miejsca. Ja rozumiem, bo każdy z Was prowadzi setki takich spraw, trudniejszych, łatwiejszych. Może się spotkał z taką sytuacją, że nie wiem, w domu leżała pobita kobieta, czy coś, to w tym momencie nie ma znaczenia. Ważne jest to, że w Teleexpressie czy w jakichś mediach puszczają nagle przypadek, zamknęli kobietę, a pracownik OPS nie dopilnował, że ta kobieta coś tam. No ludzie. I w 30 sekundach wasz wizerunek jest na zasadzie, że wyście nie popracowali, prawda? A tu dzięki temu widać, że jest taki Dorociński, który się zmaga z tym, jest taki Jerzy, taki upierdliwy, który przychodzi, nie sorry stary, musimy ich wyrzucić. Rozumiecie, tego nie widać. Nie da się tego rozważyć co do sprawy. To nie ma, każdy, kto wejdzie, będzie starał się w to wejść w głąb, przyjdzie do mnie i powie, słuchaj, no tak się Jerzego nie gra. Okej, masz rację, ty byś zagrał Jerzego inaczej, bardziej brutalnie, czy bardziej łagodniej, byłby bardziej tak, to nie o to chodzi. Ważne jest to, żeby spojrzeć na ten serial jako na całość. Pojawił się pewien, to jest nieładne, nie, w ogóle nie użyję tego słowa. Pojawił się film dotyczący pewnej grupy zajmującej się trudnymi sprawami. Ten serial, jako serial, to byśmy rozmawiali, który nie jest jeden do jednego, bo inaczej to nie wiem, przyszedł, przyszła była Sergiewicz do was do ośrodka, wzięła i zaczęła kręcić dokument, poszłaby na sprawę, to byłby dokument. Puszczony o 23:30 w jedynce albo w dwójce, nikt by tego nie obejrzał, bo wszyscy poszli spać. Tu jest szansa na to, żeby poruszyć pewien temat, chociaż trochę. Jakby rozważanie tego serialu, że on jest nie do końca taki, że jest zupełnie inny, to nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby rozmawiać o tym, że dobrze, że to powstało, ponieważ to jest jakaś próba pokazania, z czym wy się zmagacie. Że to nie jest to, że no w ośrodku społecznym kogoś coś tam na przykład, no bo był taki porządny facet i on wypadł przez okno, albo dziecko wypadło przez okno, ośrodek społeczny nie, bo wy nie mogliście nic zrobić, prawda, żeby to dziecko zabrać, ponieważ nie było po takiej sprawie, bo wy zamiast na przykład coś I na to tak się.
Nie, oczywiście, tylko tutaj jest ważna rzecz. Dla tych, którzy nie znają tematu, powstaje nagle taki punkt odniesienia jak serial. No i tutaj jestem ciekaw Państwa zdania. Bardzo proszę.
Znaczy, ja mam na imię Jerzy Kierwajski, jestem pracownikiem socjalnym z 13 numerem dyplomu w Polsce i w kontekście wizerunku przywołałem sobie w konwencji postmoderny dwa takie obrazy. Jeden to obraz sprawcy Meduzy, a obraz drugi to oficjalny. I nie ulega wątpliwości, że ten serial może mieć pozytywne i negatywne konsekwencje. I mnie na przykład jako profesjonalistę zaniepokoiło to, że będziemy kreowali wizerunek pracownika socjalnego jako wizerunek siostry Teresy. No nie, nie w tym rzecz. My wiemy o tym, że to nie jest prawdziwy wizerunek, bo nie przez przypadek kilkadziesiąt lat temu podjęto decyzję o profesjonalizacji pomocy społecznej. I zastanawiam się, w jakiej mierze ten serial konsumuje atrakcyjność serialu doktora House'a, który jest nośnikiem wiedzy niemalże tajemnej, której używa, żeby rozwiązać określone problemy zdrowotne pacjentów. I w tym względzie nie będziemy mieli szansy uzyskania obrazu, który będzie przedstawiał pracownika socjalnego jako profesjonalistę, który działa w sieci. Drugi wielki mankament, moim zdaniem, tego serialu to jest umacnianie przekonania, że to pomoc społeczna jest odpowiedzialna za likwidację skutków powodzi. No nie, no nie. No, to proszę wybaczyć, jeśli władza sama nie bierze na siebie, mając zapisane w ustawie o samorządzie terytorialnym zaspokajanie zbiorowych potrzeb mieszkańców gminy, również tych potrzeb mieszkańców ewakuowanych na skutek powodzi. Jeśli władza nie bierze tego na siebie, a wrzuca na pracownika socjalnego, to pytanie moje jest następujące. Czy my w gruncie rzeczy nie robimy krzywdy pomocy społecznej? Ale nie ulega wątpliwości, że wielkim pozytywem tego serialu jest to, że zaczyna się pokazywać pomoc społeczną, nie tylko jako miejsce wypłacania zasiłków, na marginesie 80% osób przychodzących do pomocy społecznej nie przychodzi po to, żeby pies psem się zaopiekować, tylko żeby dostać zasiłek. My mówimy o aktywizacji, aktywnej polityce, ale tak naprawdę obywatele oczekują tego, co się nazywa opieką. Natomiast mnie zastanawia jedna rzecz. W jakiej mierze na tym transatlantyku ta publika, czyli obywatele, będą chcieli się czuć współodpowiedzialni, będą się chcieli czuć współfinansujący te akcje ratownicze na tej tratwie meduzy przeprowadzane między innymi przez pracowników socjalnych. Jestem pełen obaw, że tego oczekiwania ten serial nie spełni. Czyli profesjonaliści w wielu momentach będą zawiedzeni, że na przykład podnosi się kwestię przemocy w rodzinie, jakby ona była największą kwestią danego miasta i danej gminy, podczas gdy wiemy, że to jest bardzo poważny problem społeczny, a najprawdopodobniej tam, gdzie pracujemy, nie jest on najważniejszą kwestią społeczną wymagającą rozwiązania. Ja przepraszam za ten emocjonalny ton, ale powiem takie zdanie, że ja już będę na emeryturze, a być może prezydentem najjaśniejszy zostanie prezydent, pracownik socjalny. Tak jak kiedyś nie do pomyślenia w Stanach Zjednoczonych było to, żeby prezydentem mógł zostać Amerykanin, jakby to powiedzieć, o korzeniach afrykańskich. Ja Państwu serdecznie dziękuję. W każdym razie jedno wiem na pewno, że ten serial wywoła rozmowy nie tylko w domach poszczególnych, ale i w naszym środowisku, żeby ewentualnie drugi czy trzeci serial był bliższy serialowi Dr. House w tym wymiarze fascynacji profesjonalizmem, a nie fascynacji powiewem serca.
Ale wie pan, zanim pan zaczął oglądać serial Dr. House, miał pan pewnie okazję zobaczyć na przykład serial Na dobre i na złe. Nie chcę tutaj porównywać. Bardzo się cieszę, że pan mówi o tym, że wywoła to dyskusję, bo chyba na tym polega ta cała rzecz.